Dobra. Jesteśmy na wizji? Okej. Dzień dobry Państwu! Witam Państwa bardzo serdecznie w ten lekko pochmurny dzień. Właśnie w tym miejscu dzisiaj rozegrają się fantastyczne sceny. Bardzo serdecznie Państwa zap- zapraszam. Dziękuję bardzo. Hej!
Jak ja zakochany jestem.
Aleksandro i Paweł, czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Proszę powtórzyć pytanie.
Czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Ile mam czasu na odpowiedź?
Stop! Stop! Czas minął.
Pytania są tendencyjne.
Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Ogłaszam was mym mężem i żoną.
To jest jakieś tragiczne nieporozumienie.
Wiesz, boli mi głowa, jak sobie pomyślę, że będę musiał oddać komuś tyle szmalu.
Sysunia, ja nie mogę, niebo w gębie. Mm, pycha. Mm, mm, normalnie delicje.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Chłop dwie godziny sam, to tak jakby już nie był sam.
Oj, dobre to były czasy. W potrzebie i granat pod ręką był, i karabin. Ech.
Nie będziesz dzwoniła do byłych fagasów z mojej komory, baby.
Ja tam wódki nie lubię. O, najwyżej wino importowane.
A, a jak zamiaruję na wsi na urzędzie się utrzymać? Tuż takiego raz, dwa zmarnują, z nogami zjedzą.
A może tak po chrześcijańsku, bez pieniędzy, a z drugiej strony jak pokazywać i płaci, to czemu nie brać?
To alkohol! Największa trucizna!
Ale się porobiło, co? Ach, nieważne, napijmy się.
Uspokój się, nie pij tyle.
Panowie, pijcie dalej sami. Ja już widzę białe samochody.
Od trzech lat nie miałem nic w ustach.
Oj, łakomczuszek z pana. Ja widziałam, jak pan przełknął ślinkę.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
A swoją drogą pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.